Moja góra przemienienia. Wyczekuję, Panie, czasu, gdy z Tobą spotkam się. Kiedy ukryta przed zgiełkiem świata wejdę w przedsionki Twe. Pragnę na górę przemienienia udać się z Tobą dziś. Nasyć mnie swą obecnością. Spraw, bym mogła dla Ciebie żyć. Niezastąpiona to chwila, gdy otwieram przed Tobą się. Kiedy całe jestestwo zatapiam w miłości Twej. Pragnę na górę przemienienia udać się z Tobą dziś. Ugaś pragnienie, które w mej duszy nieustannie się tli. Spotkałam takich, co mówią, nie mam czasu, ważniejsze dla mnie inne rzeczy są. A ja pragnę mój czas dla Ciebie tracić, bo wiem, że Ty odmierzasz go. Chwile poświęcone Tobie wracają do mnie wciąż. Przecież jesteś dobrym ojcem, okazujesz mi zawsze troskę swą. Pragnę na górę przemienienia udać się z Tobą dziś. Chcę spocząć na Twej piersi, zwyczajnie z Tobą być. Modlitwa jest dla mnie jak oddech, który podtrzymuje życie me. Jak krew, która krąży w żyłach, przed cieniem śmierci chroniąc mnie. Pragnę na górę przemienienia wchodzić z Tobą po kres moich dni, stąd bliżej do nieba, gdzie czekasz na mnie Ty.